Trzynastka ci przyniosła szczęście?
Jak najbardziej.
To co powiedz, jak z perspektywy czasu to oceniasz wszystko?
Tak jak na początku, ciekawa wycieczka. Rower to samo, co mówiłem tobie pierwszego dnia. Rower to nie na taką zabawę, za mało przełożeń. Także wczorajszy dzień to było większość z buta, dlatego buty rozwalone. Ale ogólnie ciekawa przygoda i przeżycie. Jestem wykończony, ale, ale szczęśliwy, że w jednym kawałku.
Czyli tak jak mówiłeś, dwa noclegi.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Co było najfajniejszego na tej trasie? Takie, co ci się najbardziej podobało?
No widoki ogólnie, bo ja z-, znam te widoki, także innym znajomym z wyścigu też opowiadałem, gdzie jesteśmy trochę, żeby rozreklamować teren. Pierwszy nocleg u pani Ani, fantastyczny wieczór, przegadany. Także nowi, nowi ludzie.
Na, na pit stopie? Na pit stopie?
Tak, tak, tak. Nowi ludzie, ciekawe doświadczenia.
A co stanowiło największą trudność tego wyścigu?
To właśnie mój rower, który ma za... nie ma miękkich przełożeń i musiałem bardzo często z buta pchać go. Także to mnie wykończyło, ale niemniej dałem radę. To, to jest rower crossowy, to nie jest M T B ani gravel, które mają zupełnie inne przełożenia. Ja to się zorientowałem już pierwszego dnia, że będę miał przerąbane, no ale udało się. Ani przez moment nie pomyślałem o wycofaniu się, kryzysy były, tak jak przewidywałem, ale o to chodzi, żeby je przezwyciężyć. Człowiek z tego wychodzi mocniejszy.
To co, pozostał tylko triumfalny wjazd na metę.
Dokładnie, tutaj już muszę dać radę. Nie wiadomo jak bolało. Buty rozwalone, ledwo się trzymają.
Tutaj to nawet jakby była fosa z krokodylami, to każdy by przepłynął jakoś.
Ekipę, z którą jechałem dzisiaj trochę czasu, przegoniłem dwadzieścia kilometrów przed metą i tak mi się trochę, trochę mi się rywalizacja włączyła przy końcu.
Aha.
Dodało energii.
No.